Spróbujemy nagrać intro. Cześć, dzisiaj mamy w sumie sobotę, 30 kwietnia. W środę wyjechaliśmy, w zasadzie w czwartek wyjechaliśmy z Katowic do Tunezji. Jest to nasz trzeci dzień na miejscu. Dzisiaj sobota, więc nie pracujemy. Rano staliśmy sobie na spokojnie. Spałem ja chyba do 10 nawet. Skoczyliśmy potem na śniadanie do bejglowni. Zjedliśmy super bejgle. Wczoraj udało nam się znaleźć to miejsce. Zaletą tego miejsca jest to, że ekspedientka, która tam pracuje, mówi po angielsku, więc była w stanie nam udzielić dość sporej liczby informacji. Na przykład gdzie kupić kartę SIM i inne takie rzeczy. No i po śniadaniu ogarnęliśmy się i wyszliśmy z naszej chatki, naszego Airbnb, które znajduje się w Lamarsie, na spacer w kierunku Kartaginy, gdzie można w zasadzie zobaczyć ruiny miasta rzymskiego z pierwszego wieku. No i teraz byliśmy na stanowisku archeologicznym Niemieckiego Instytutu Archeologii, tak się zdaje. No i idziemy sobie dalej zobaczyć jakieś następne miejsca, co ciekawego się nam uda zobaczyć. Tak się składa, że jesteśmy naprzeciwko Ministerstwa Kultury Tunezji. I ciśniemy sobie dalej teraz nad morzem zobaczyć kolejne miejsca. Jeszcze trochę do zobaczenia przed nami.
Co fajnie tam było?
To spoko.
Widziały, ale widziałeś ten ostatni?
Nie, kolejna wkręta, panowie, błagam. Błagam.
Stary.
Już z soketami do gniazdek nie zrobiliście, wystarczy. Nie tym razem.
No stary, straciłeś, no ale idziemy dalej, jakby przypadło ci. Przykro mi.
No, next time, jak to mówią.
Jesteśmy w Muzeum Oceanografii. Wejście do samego muzeum kosztuje w sumie 2 dinary, czyli 3 złote. Mają dużo, dużo dużych rybek i ości po tych rybkach.
<clears throat> Korzystając z okazji, że już stoimy przy mapie, to chciałem wam w sumie opowiedzieć o tym, <laughs> że w zasadzie nie było zbyt dużo do tej pory nagrań z starożytnych jakichś tam miejsc i tak dalej, które odwiedziliśmy tamtego dnia, ponieważ ktoś sobie nie potrafi poradzić z kopiowaniem plików i w ten oto sposób straciłem trochę nagrań z GoPro, więc nie mamy nagranych łaźni Antoniusza, ale możemy sobie popatrzeć na mapę, przy której właśnie stoimy. Więc w tym miejscu znajdują się łaźnie Antoniusza i stamtąd sobie szliśmy kawałek na właśnie to stanowisko archeologiczne, które widzieliście wcześniej na nagraniu, a następnie stamtąd się udaliśmy do Muzeum Oceanograficznego, w którym aktualnie jesteśmy. To, co musicie w sumie wiedzieć, to jest to, że Kartagina w tym momencie nie przypomina niczym tego, czym była kiedyś w zasadzie. Zwłaszcza te okolice tutaj właśnie portu Punickiego. Teraz widzicie grafikę, którą znalazłem na Twitterze, która pokazuje, jak wyglądał port w czasach starożytności, a w jaki sposób on wygląda teraz. To tyle chciałem dorzucić jakby w środku filmiku. Wracamy teraz dalej.
Ej, zwróciliście uwagę, że u nich ta wcześniejsza jest po prawej stronie, a późniejsza po lewej?
Rybki.
Ciekawe, czy ktoś tu jest? To możesz jeszcze nagrywać.
Dzień dobry. Jestem panem rybem.
Jedno z ciekawszych w sumie akwariów w całym muzeum ze śmieciami. Ciekawa wystawka edukacyjna, która ma właśnie pouczać o tym, że śmieci nie są dobre w oceanie i że koegzystują razem z tymi wszystkimi pięknymi rybami, zwierzętami, które mamy okazję oglądać w pozostałych akwariach. No zobaczcie, jak taki kotek. Przyjechaliśmy w sumie do Tunezji tak naprawdę na tak zwany workation i workation polega na tym, że jesteśmy w jakimś tam obcym kraju, trochę coś zwiedzamy, ale w ciągu dnia normalnie pracujemy, tak jakbyśmy siedzieli w chacie na etacie w Polsce. No tylko, że to są takie perki związane z pracą zdalną. No i tak zaczęliśmy rozmawiać na temat tego, jak w sumie workation w różnych krajach by wyglądało, gdzie to jest możliwe. I wjechał temat Kenii. Co myślicie o pracy takiej zdalnej workation w Kenii?
Znaczy ja widziałem ostatnio na stronie, na kanale tym NG Travel, czy tam Workation, nie pamiętam, jak on się nazywa, że ktoś, czy ostatnio, to było 3 miesiące temu, ktoś rzucił fotę z Tajlandii i tam się go ludzie pytali, jak z netem.
Mhm.
On powiedział, że ogarnia... Siema, jestem w kamerze. Pozdrawiam cię, mamo. <laughs> On ogarniał internet z telefonu i dał radę tak pracować. Tylko to chyba nie był programista, więc nie wiem, czy osoby niepracujące w IT tak bezpośrednio, w sensie jako programiści mogą sobie to pozwolić.
Mhm.
Ja tylko sobie machnę fotkę, ale
No, moje doświadczenie jest takie, 10 lat temu w Kenii z internetem był ogromny problem, ale myślę, że to też była kwestia miejsc, w jakich byliśmy, to nie były duże miasta i ten internet mobilny, co tu dużo mówić, no ssał, to bardzo. Nie wyobrażam sobie pracy absolutnie jako programista na takim internecie, więc... Ale mówię, to było kilka lat temu, sytuacja mogła się poprawić. Pewnie gdybyś został w Nairobi, w hotelu czy w jakimś Airbnb, <laughs> to byś się narobił, to raz, ale myślę, że sytuacja z internetem byłaby znacznie lepsza.
byś się narobił.
Więc why not?
Co was skłoniło do tego, że w ogóle, żeby pojechać na workation? Bo w sumie Karol, ty zacząłeś, bo jakoś tak najwcześniej, no w ogóle ty jesteś taki wyjazdowy, nie?
<laughs> Dość.
<laughs>
Dość. Znaczy
Z jakich miejsc udało ci się jak na razie pracować w sumie?
Włochy, Cypr, Tunezja, to chyba tyle. Znaczy no, jeżeli miałbym liczyć doktorat, no to trochę tego byłoby więcej, ale nie pamiętam.
Najdłuższy wyjazd na workation?
2 miesiące we Włoszech. Więc to jest tak dosyć mało moim zdaniem. Ale moją motywacją jest to, że świata jest dużo do zobaczenia. Urlopu nie jest wcale tak dużo, więc trzeba połączyć jedno z drugim i szczęśliwie w naszej pracy jest taka możliwość, więc fajnie jest to połączyć po prostu. I nagle z roku kalendarzowego robi się kilka, a zdarzały się lata, gdzie było kilkanaście wyjazdów i to było miłe, używając do tego 15 dni urlopu, nie? Da się to zrobić.
No a moja motywacja bardzo podobna, po prostu, bo mogę i byłem ciekawy, ale to jest mój
Bo to jest twój, właśnie to jest twój pierwszy wyjazd, nie?
pierwszy zagraniczny, bo robiłem sobie takie workation po Polsce. To na przykład brałem sobie plecak, jechałem, no powiedzmy taki w promieniu 2 godzin od Krakowa, bo mi na górach zależało. Siedziałem sobie w hoteliku, w mieszkanku, czy gdziekolwiek byłem wtedy. No wieczorem sobie na jakiegoś hajka i weekendowo też coś grubszego. Ale tak, to jest pierwszy zagraniczny.
A co to takiego? Koziar. Pewnie ci się spodoba taki widoczek z Tunezji. Dotarliśmy do miejsca, które teoretycznie miało być centrum Kartaginy. Okazało się, że tutaj nic za bardzo nie ma. Karol się bardzo ładnie uśmiecha z boku. <laughs> Oczywiście ciśnie bekę cały czas ze mnie, że się tu nagrywam w ogóle. Taki dzikus łażę z tym telefonem przed ryjem. Dobrze, dobrze. Sam będzie oglądał te filmiki i mu się będzie podobało z pewnością. Zobaczcie, jak fajnie ogarnięte wejście na chatę. Popatrzymy sobie więcej. Przyszliśmy teraz zobaczyć sobie teatr rzymski w Kartaginie. W sumie fajna rzecz jest taka, że w jednym z miejsc kupiliśmy w Łaźniach Aureliusza kupiliśmy taki bilet. Ten bilet pozwala na odwiedzenie wielu miejsc. Kosztuje 12 dinarów, czyli to jest 18 zł około. I z tym biletem można wejść do raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 miejsc przynajmniej, bo w sumie nie widzę tutaj tego miejsca punktu archeologicznego Niemieckiego Instytutu Archeologicznego, a pozwoli nam wejść na ten sam bilecik, więc fajnie jest to zorganizowane, że jeden bilet pozwala na wejście do wielu miejsc. Teraz już w sumie jesteśmy w terenie tego teatru rzymskiego, no i zobaczmy, jak to wygląda.
To jak w sumie Kartagina, bo trochę już zobaczyliśmy, byliśmy na stanowisku archeologicznym. Teraz jesteśmy w amfiteatrze. Myśleliśmy, że w ogóle to jest teatr rzymski, a okazuje się, że to jest jeszcze jakieś inne miejsce,
Którego nie możemy znaleźć na mapach.
którego nie możemy znaleźć na mapach. I jeszcze byliśmy w... to pierwsze.
Muzeum.
Łaźnie Antoniusza.
Właśnie.
No i jak na razie Kartagina?
A no w mojej wyobraźni zawsze to żyło jako takie starożytne miasto, centrum kultury, dużo wydarzeń i świetna baza wypadowa na resztę Afryki, ale współcześnie, kurczę, nie czuję tego. Nie czuję, żeby to był taki ważny ośrodek kultury i właśnie takiej historycznej. Dużo, dużo tych ruin, ale to raczej jest tak rzucone przypadkiem, no korzystają z tego, ale samo miasto raczej nic ciekawego.
Tak jakby czegoś brakowało, nie?
Ale już jest, przyszedł Karol.
Nie, to
<laughs> Czego brakuje w Kartaginie? Względem jaki...
amfiteatru, nie ma informacji, gdzie to jest.
Przed wejściem na ulicy to nie wygląda jak to.
A na ulotce?
Ja się podjarałem, bo czytam tutaj, wiesz, kiedy powstało, kto to zbudował, kiedy zniszczyli i nagle, o kurde, do użytku do dnia dzisiejszego organizowane coroczne festiwale międzynarodowe w Kartaginie.
Tak, to raczej nie jest to miejsce.
No i obrazek, nie wiem czy widać, dwa różne miejsca. No, nawet przeglądając tą ulotkę, tak właśnie widać, że ją obracam z każdej strony, podszedł ziomek, który obsługuje i mówi, to tutaj nie znajdziesz, to nie tutaj.
Ja tam się amfiteatrów już oglądałem w różnych krajach, więc do przeżycia, no ale kolejny byłoby fajnie zobaczyć.
A samo takie początkowe wyobrażenie Kartaginy, Karol? Względem tego, co zobaczyłeś?
Nie wiem, mam wrażenie, że coś z tą Kartaginą jest nie tak, bo ja spodziewałem się czegoś innego. To CD Bow Side wczoraj było zajebiste, nie? Bo było tam ładnie i tak dalej. To dzisiaj, no spoko, w sensie wydaje mi się, że ta Kartagina żyje tym, że po prostu tu jest dużo miejsc związanych z starożytnym Rzymem i tyle, nie? Bo tu będziemy teraz szli, to będzie akwedukt i w sumie tyle w temacie. I Kartagina jest już duch tej starożytności, ja go nie czuję, bo go tu po prostu moim zdaniem nie ma.
Tutaj się, tak jak Karol mówi, z rąk do rąk przekazywane, każdy budował swoje i tutaj w XX wiek wjechał. Kurczę, jednak starożytność była ciekawa. Zróbmy z tego muzea.
I to w ogóle kto? Europejczycy pewnie, nie? Francuzi, Niemcy i tak dalej. Przecież pod koniec XIX wieku się zaczął ten boom archeologiczny. No a tutaj dopiero zawitał w połowie XX wieku pewnie. No dobra, idziemy szukać teatru.
No.
Może się uda jeszcze go dzisiaj znaleźć.
Nie no, które może tu są.
Zobaczymy, co będzie.
Na całe szczęście wychodząc z amfiteatru, udało nam się <laughs> jakimś, nie wiem, cudem trochę dogadać z panem na wyjściu z amfiteatru. I powiedział nam, jak dojść do teatru tego rzymskiego. To miejsce wygląda znacznie lepiej niż to poprzednie, które odwiedziliśmy. A to głównie dlatego, że w tym miejscu są normalnie organizowane koncerty, wydarzenia kulturalne. Więc jest jakby przystępne dla turystów, ogarnięte do odpowiedniego poziomu. I zaraz sobie na to popatrzymy tak z bliska.
W międzyczasie w programie Tymczasem rozmawiamy.
To jak ten teatr w porównaniu z innymi teatrami, w których byłeś?
Jest strasznie rozjebane, no gdzie panie, ty na kamieniu gołym siedzisz.
Nie, no fajnie, fajnie, no dobrze, to podeszliśmy.
Chyba jeszcze nie gadaliśmy o Ramadanie.
Tak jest, jakby go nie było. W sensie nie trzeba się dostosowywać właściwie. To jest właściwie spoko. Choć i tak się dosyć mocno tego trzymamy, bo rano jak zjedliśmy, no to tylko pijemy. Maciej, to jest twój kanał, ty powinieneś być tutaj pierwszą gwiazdą, nie my.
W sumie to faktem jest, że Obawy względem Ramadanu były chyba większe niż to, jak faktycznie musieliśmy się jakoś dostosowywać. Bo w sumie nie musieliśmy aż tak bardzo.
Nic nie musieliśmy.
Jedyne, co takiego związanego z Ramadanem nam się jakoś tam przydarzyło, to może nie to, że przydarzyło, ale no w ciągu dnia ciężko jest gdzieś tam dostać jedzenie. Jest to, jeżeli ktoś nam daje jedzenie w ogóle, to taka konspira trochę jest.
Resztki. Potom zabrał.
Tak. Jak byliśmy raz nad plażą i podeszliśmy do...
Wiesz, nad plażą?
No, jak byliśmy w tym CD,
Na plaży. Nie nad plażą.
no przy plaży.
No może.
To w budce się zapytałem, czy coś do jedzenia. Gość powiedział, no, Ramadan after 7. Więc trzeba było do 7.
Ale napoje bez problemu.
Ale napoje bez problemu, można było kupić.
Piwo 0%.
Tak, w sumie ciekawą rzeczą jest to, że wczoraj też chcieliśmy sobie coś tam piwko wypić. Poszliśmy do Carrefoura i super, jest piwo, udało się znaleźć. 0%. Ale smakowało nawet jak piwo chyba trochę, nie?
No tak.
Więc
Taki jest cel tego trunku.
tak.
Zamulasz. Tu ma być, tu się ma dziać, to ma być ogień. Cześć, cześć ziomeczki, witajcie. Dzisiaj kolejny dzień wyjazdu. Dużo się dzieje, przeżycia, emocje, zwiedzać, nie spać. Łysy dzisiaj wraca do spania, w sensie do mieszkania. Trzeba testy zrobić. Takie życie na workation. Nie ma, że się leży. Trzeba pracować i zwiedzać.
Albo grubo, albo wcale, nie?
Albo się bawimy, albo nie. No. Odpoczynek jest dla mięczaków.
W opisie filmu znajdziecie link do kanału Karola. Właśnie wyszliśmy sobie na kolację i mamy ładny zachód słońca. Patrzcie, co tam się dzieje. Not bad. Masz to, byczku? Mam to, byku.